No.
Tak. Dzień dobry, nazywam się Henryk i jestem tutaj przewodniczącym. Y, Tutaj widzicie uczestników. To jest ze stajni Mustang, Jumper i Aria. Tutaj jest ze stajni Podkówka. To jest Amber, a to jest Bella. Bella się niedawno oźrebiła. Chodźmy zobaczyć jej źrebak. To jest jej źrebak, a tutaj jest cała widownia. Witam, hejo, cześć ludzie. Ha, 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 ha. Jestem starą babcią. Tu są dwa sępy i świnka. Ha, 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 chrum, chrum. Tutaj. To, to jest Karina i to są jej rodzice. Niech Państwo zobaczą jej tatę.